Ludzie! Wasze miłości! Tam smok, wielki smok!
Gdzie?
Za wąwozem! Na równym!
Nie może być.
To niemożliwe.
Nie ma złotych smoków. Iluzja.
To nie iluzja.
Nikt nie widział złotego smoka. Oszustwo! Albo czary.
Jakiż on piękny.
Prawdziwy czy magiczny? Proszę waszmości, idziemy w bój!
To nie jest smok, którego tropimy. Tamten, otruty w Hołopolu, siedzi gdzieś w jaskini na skarbcu.
A różnica za jego skórę i tak dostaniemy więcej. Dobra, zaczynamy!
Smoku. Jesteś piękny.
Słuchajcie, zostawmy go w spokoju, proszę was. Legendy się nie zabija. Geralt, Yennefer! Przekonajcie ich.
Po co się narażać? Napchajmy zwierzaka czymś trującym i podrzućmy gadu. Ha, niech szczeźnie!
Zjeżdżaj stąd, ci żmotkuju! Won stąd! Miałeś odjechać. Droga wolna.
Każdy głupi wie, że to magiczny smok. Posłuchajcie poety. Uciekajcie, jeszcze czas.
A ty zostajesz.
Jestem Villentretenmerth. Nie zatrzymała was lawina, którą spuściłem na wasze głowy. Droga na północ jest zamknięta. Odejdźcie.
On mówi.